Och, Alice! dziękuję. Dzień dobry, doktorze! Witam! Może nam pan pomóc? Tak, doktorze, prosimy o pomoc. Okej, okay, Chris, usiądź, proszę. Proszę, daj mi lupę. Oh, dziękuję. Sprawdźmy, co się stało. Rar, rar. Masz ospę naklejkową. Co? Ospę naklejkową? Co robiłeś wcześniej? Grałam dużo w gry wideo. Bardzo długo. Doktorze, może nam pan pomóc? Hmm, chyba wiem, co robić. Alice, czy możesz mi przynieść książkę? Okej. Okay. Dziękuję. Mhm. Cześć, mięskak. Wow spadł, zniknęła! Tak. Dziękuję, doktorze! Dziękuję! Niedobrze jest spędzać zbyt wiele czasu z gadżetami! Dobrze, doktorze, rozumiem! Pa, pa! pa, pa. pa, pa. pa, pa. I słodaj mi hmm, ten zielony. Okay. To jest zielony kolor. O, to jest to, czego potrzebuję. Dzień dobry, doktorze. Cześć, Mike. Wygląda jak ospa naklejkowa. Chodź tu, chodź. Usiądź, proszę. Mm. Doktorze, czy to będzie bolało? Mike, nie bój się. Potrzebuję tylko pensety. Zobaczmy. Dobrze. Hm, zobaczmy. Ach, ach co to jest, doktorze? Co robiłeś zanim dostałeś ospy? Jadłem. Och, fast food? Doktorze, co mam teraz zrobić? Dziękuję Alice. Teraz możesz jeść zdrową żywność. Dobrze. Hmm. Hmm. Wow, asma zniknęła. Dziękuję, doktorze. ma za co Maj? Papa. Papa. Pa. Dbaj o swoje zdrowie. Dziękuję. kwiatów. Kwiaty potrzebują wody. Roźnij szybko i ładnie. Gotowe. Uch, co to jest? Mam coś na skórze. Przejść do lekarza. Gdzie jest pomarańczowy? Ten jest pomarańczowy. Doktorze, doktorze! Usiądź, Alice. Dobrze. Muszę pobrać próbkę do analizy. Opcik! Och. Ops. Och. Aha. Mikroskop, proszę. Och. dziękuję, Alice. Sprawdźmy to szczegółowo. Hmm... Alice, umyłaś ręce. Hmm, dlaczego muszę myć ręce? Trzeba regularnie myć ręce. dobrze! Hmm, Jak się teraz miewa twoja ospa klejkowa? Dziękuję, doktorze. Do widzenia, doktorze. Baba, pa. pa. pa, pa. Pamiętajcie, dzieci, zawsze dbajcie o swoje zdrowie. Wdech, powolny wydech. Tak. Sprawdźmy twoją temperaturę. Hmm. Nicole powinnaś zostać w szpitalu. Okej. Okay. Zdrowiej szybko, Nicole. Dziękuję. Aha. Cześć, Nicole. Witaj, Chris. Jesteś? Jestem w szpitalu przyniesiesz mi jakieś ciekierki lub słodycze? Słodycze? Okej! Okay. Let's go! Och, yeah! cześć! cześć, Chris! Czym mogę ci pomóc? Chciałbym odwiedzić Nicole. Ale co to jest? W twojej dłoni. Mam zabawkę i ciasto! To świetnie, Chris, ale słodycze nie są dozwolone. Cześć, Chris, Przykro mi, Nicole. Wsłowie, są niedozwolone. Ale ja nie, ja nie chcę, chcę mieć, ja słodkości. Hmm. O, teraz wracam! Mi znowu! Niespodzianka, niespodzianka, zobacz! Słodycze. Dziękuję, Gris! Nie ma za co. papa! A. Nicole, słodycze są niedozwolone! To szkodzi twojemu zdrowiu! Nie, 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 nie! Nikol! Brum, wrum, brum! Cześć, Niko, znakowały ci słodycze? Moje słodycze zostały zabrane! O Przyniesiesz mi więcej? Dobrze, nie coś wymyślę! Okej! Okay. O, pomysł książka! Daj, hmm. Mam kwiaty i książkę dla Nicole. Hmm, książka? To bardzo ciekawe. Poczytajmy książkę. Hmm. Ah, Chris, słodycze są niedozwolone. Nicole, mam dla ciebie kwiaty. Hmm, kwiaty? Potykanie kwiatów, Nikolaj, czekolada. Spróbuj, Nikolaj. Mm. Dzieci. Moje brzuch! Mm. O nie, dzieci. Sprawdźmy Twoje ciało, hymn. Czy to niezdrowe? Teraz ty też powinieneś zostać w szpitalu. O nie! Teraz ja też jestem w szpitalu. Zjadłeś dużo słodyczy. Teraz musimy zmierzyć ci temperaturę. Teraz musimy poczekać 5 minut. Zaraz wrócę. Aha. Let's go! ci słodyczy nie jest zdrowe. Och, prawo jest jeść dużo słodyczy. Okej, okay. Nie zrozumiał mnie. Ojej, mój Co się dzieje? Mówiłem wam, dzieciaki. Nie powinniście jeść dużo słodyczy. Hm? A! W lodowce nie ma lodów. Nie denerwuj się. Szukasz słodkich i zimnych przygód? Tak! Więc chodźmy! Chodźmy! Ach, patrzcie! Chodźmy! chodźmy. Tylko lodziarnia Ja będę pierwszy. Tyle smaków Chcielibyście się wybrać na wycieczkę? Tak Chodźmy Cześć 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 Pokażę wam co mamy Wata cukrowa To dodatki do wałków Mrożona lemoniada Maszyna do koktajli mlecznych Dobra chłopaki, kto pierwszy? Kamień, papier, nożyczki? Tak Dalej Kamień, papier, nożyczki, tak. tak? Tak, ja będę pierwszy Chodźmy czy A, możemy nabrać jakąś kawiarnię? Nie możemy spróbować zrobić coś samodzielnie? Tak! U, u, u. Chodźmy! Yeah. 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 A teraz musimy to jedzenie. Co byś chciał? Nie wiem. Mamy wszystko, czego możesz zapragnąć. Nawet pizzę. Tak, do ciała. Yeah. Najpierw wkładamy cukier do maszyny. Wow! O rżawy. Jaka dusza. Udekorujmy pizzę z waty cukrowej. Tak! Como é <síntos> Oh! <síntos> teraz nossa Dzieci, może wystarczy? Zróbmy coś dla mnie! Okej! Okay. Chodźmy! Hmm, ale trudno wybrać! Wiem! Wezmę każdy z nich! Dobrze, Let's go! Wezmę truskawkę! Yeah. Tak, ja... Mm. Mnia, mnia. Dziękuję. Nie, wujku, to jest słodko ma życiowie. Nie ma za to dzieciaki. Wujku, mogę spróbować? Nie.